Jeżeli jesteś prawdziwym kibicem reprezentacji Polski, odpowiedz przynajmniej na osiem pytań prawidłowo. Lecimy, cztery poziomy trudności. Pierwsze. Kto jest rekordzistą pod względem liczby strzelonych goli dla reprezentacji Polski? trzy, dwa, jeden. Robert Lewandowski. W którym roku reprezentacja Polski zdobyła trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata? trzy, dwa, jeden, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Trzecie pytanie. Kto zdobył pierwszego gola dla Polski na Mistrzostwach Świata w dwudziestym pierwszym wieku? trzy, dwa, jeden. Emanuel Olisadebe. Poziom średni, zapraszam. Kto był selekcjonerem reprezentacji Polski podczas Euro dwa tysiące szesnaście? trzy, dwa, jeden. Adam Nawałka. Który polski piłkarz zdobył trzecie miejsce w plebiscycie Złotej Piłki France Football w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku? trzy, dwa, jeden. Zibi Boniek. Z jakim krajem Polska rozegrała pierwszy mecz na mundialu w dwa tysiące drugim roku? trzy, dwa, jeden. Korea Południowa. Poziom trudny. Zapraszam. Który polski piłkarz strzelił gola w meczu otwarcia Euro dwa tysiące dwanaście przeciwko Grecji? trzy, dwa, jeden. Robert Lewandowski. Kto był kapitanem reprezentacji Polski na mundialu w dwa tysiące szóstym roku? trzy, dwa, jeden. Jacek Bąk. Ile razy reprezentacja Polski zdobyła medal Igrzysk Olimpijskich? trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to trzy razy. Złoto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i dwa razy srebro w siedemdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym drugim. I proszę Państwa, ostatnie pytanie, poziom ekspert. <clears throat> Kto strzelił najszybszego gola w meczu reprezentacji Polski? Hmm. trzy, dwa, jeden. A był to Rafał Boguski w meczu z San Marino, dokładnie dwudziesta trzecia sekunda meczu. Ile miałeś prawidłowych odpowiedzi? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej piłkarskich quizów. Au!